Mają, mają nie,
Ile? cztery zero jest?
Chłopcy, ale doskakujemy!
Tam by się pod deszczem męczyli w tym też nie było łatwo.
A ja mam dwie. A ja jestem na bramce, a ty na pomocy.
Pamiętasz taką własną, że wygrali.
No tak, tylko że ja mam najwięcej asyst.
trzy jeden, że wygrali. To było inaczej, szybko trzy bramki i to już jest inny mecz. Ale wiesz, tu było to dużo smrodu w drugiej połowie. To już się powinno skoczyć bramkę, przynajmniej jeden mecz.
Pressingiem!
Kotlet wyżej, Papis wyżej! Wyjdźcie na nich wyżej, bo później za późno, jak Seba doskakuje. Tak, i trzymaj piłkę, trzymaj piłkę. Masz, masz środek, Kacper. Jest, ale dokładnie.
Rafał wyżej!
Kacper, dobrze stałeś, po co się u, u, uciekasz stamtąd? Piłkę, pograj piłką! Niebieskim! Brawo!
Gol! Nie szedł.
Aj, gol.
A, gdzie? No nie! Ja. Lewo! Gol!
Ręką.
Ręko!
Rożny, rożny. Troszkę ręką obronił, nie?
Wyskocz mu, wyskocz mu!
Chodź, chodź, graj już, graj, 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 graj! Seba jest, Seba jest, Seba jest, Seba jest, Seba. Seba jest, Seba, przyjmij do, do bramki.
Dorzuć, dorzuć!
Ze strzałem. Ale nie możesz stracić, nie możesz tu kiwać, nie możesz tu kiwać. Dobrze, dobry pomysł.
Tak! Tak!
Kacper, znowu się spieszysz, to strzelać. Obróć się już, obróć się!
Góry!
Z góry pierwsza!
Stój!
Głową, Adek! Kurde mole, no! Adziu, to musi być głowa! To jest, to, to nie jest błąd, to jest wielbłąd.
Patryk!
Przed kąsem i głową!
A bo to jest... No graj, graj, Seba, żyj, graj!
Błąd jak...
O matko.
Chodź, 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 masz plecy, uważaj, chodź Seba, chodź, ale Seba, pomóż, nie, nie uciekaj.
Brawo, brawo!
Masz linię, masz, nie tak, nie masz od razu.
Idź, idź, idź!
Nie Seba, tylko Puchatek.
Przesuń do środka bardziej.
Zostaw sobie, idź, idź, zostaw sobie.
Papis środek, a Puchatek dla niego plecy.
Suńcie się!
Jakbyś dawał aut, żeby tu strzelił za plecy.
Po linii, po linii, tak!
Ale ze środka nikt nie wybiega do podania, kotlet. Wyjdź mu, żeby ci mógł podać. Patrz,
Z góry!
góry, z góry musisz, z góry.
Plecy, plecy! Brawo. Ale nie do góry.
Doskocz do niego, środek, Kacper. Boki, boki, nie strać!
Jest, brawo.
A, kole.
No to czuję.
Dobry.
Dobry.
Pieniądze na
Chłopcy, chłopcy, za dużo jest tych błędów z tyłu. Nie ma środka.
Dawaj.
Z tyłu stoi sam, on będzie Gajwer nabiegał. On będzie nabiegał. Szybciej moja, Dabel.
Mamy tego mocno nie wyjdzie.
Masz Gajwera, nie musisz tak.
Ja grałem cały czas.
Albo Sebę tutaj.
No idź!
Szybko trzy bramki strzeliliśmy i zdominowali.
A, Ćmielu jeszcze jest, bo Ćmiela.
Trenerze, ktoś mi zamoczył koszulkę we wodzie.
No tutaj leżała pod tym. Weź sobie tu powieś na tym, przyłączę zjeść nie w ciągu godziny czy dwóch. Tak, tak na szczęście.
Nie będę miał...
Co to jest? To takie rzeczy nie mieliśmy, to tam jest
To jest zakonik przecież.
woda, woda,
No nie, trenerze!
Adek! Patrz. Co to tutaj?
O kurde!
Co?
Jaką dobrą nie...
Co teraz za pieprzyk? No to pija, nie wiem, to nie mam czasu patrzeć teraz, co tam jest. Jakie są składniki. Co tam się dzieje?
Nie, nie wybijaj, Radziu, rzuć rękę.
Rafał, nie macie siły już?
Jestem, jestem!
Patryk, do gry, do, do środka zagraj.
Chodź, o, Igor, do gry.
Patrz, Igora!
Do środka, hop.
Ale krzycz, bo oni błędy z tyłu tam robią.
Graj do środka. Do, do niego wyjdź.
Brawo!
Chodź, Patryk jest.
Obrońcy i pomocnicy zadkiem.
Zagraj.
Patrz, patrz!
Zmień stronę, przytrzymaj piłkę.
Dobrze, brawo.
Brawo, brawo!
O właśnie, jest Rafał, Rafał!
Co on zrobił?
Ja pierdolę.
Co ten Gajber?
Podejdź, Radek, bliżej, bliżej!
Co jest z tą obroną?
Nie dawaj mu się nawijać, tak Rafał!
Czy on się poślizgnął?
Tak.
Nie, ręk.
Nie, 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 bo Leci!
Do środka! Przez środek trzeba grać. Popatrz.
No i gdzie jest ta obrona? Gajber cały czas chodzi do pomocy. Mogę wejść, trenerze?
Gdzie tu jest problem? Ja nie wiem, co w środek tak, tak słabo gra teraz?
Trzeba coś tu obronić.
Tu stoi sam. Na klatkę go weź, na klatkę go weź, bo on będzie... Patrz na gościa, później piłka. Najpierw gość, później piłka. Radek wyżej.
Ała!
Radziu, do tego musisz wyjść, Radek. To musi być twoje, nawet piąstką. Piłka leci nad, nad tym, nad łukiem.
Trenerze!
Chłopcy, przetrzymać ten trudny okres, utrzymać się przy piłce. Rafał, Pat, Papi, środek. Od tego się zaczyna wszystko.
Trenerze, mogę wejść do środka, bo wcześniej defensywnie bardziej grałem.
No ale tu fajnie się cofałeś, grałeś piłki prostopadłe. Bardzo fajne w uliczkę i w ogóle i to...
Czy mogę wejść?
Chodź, Kacper, do grania! Kacper, zejdź tam bliżej! Kacper!
No i wstać.
No co wy tam gracie? No kurde mole!
Siedzę z Gajberem. Trenerze, może Gajber zajdzie pieniążek do obrony, a ja pójdę na prawą pomoc.
Czekaj, czekaj, spokojnie, bo to oni teraz poczekają się skurczyły, skurczyły. Czekaj.
Kacper, nie wracasz w ogóle, on sam, sam Gajwer z tyłu jest!
Aha, bo to...
Dobra.
O Jezu, co to jest?
No i się cały czas mu daje nawijać.
Chodź, chodź, Garguś, chodź.
Ale to, a to pieniądze na, na tym?
No na pomoc.
Rafał! O, Rafał! Kotlet, chodź!
I się nagle.
Dawaj, dawaj, bo coś jest... Ja nie mogę zobaczyć dalej.
Tam pieniążek powinien być.
No proszę.
No. Się odbiłem.
A, bo żyra nie. No ale to tak średnio.
Piłka, piłka teraz, tak!
Ale właśnie. Znaczy nie na... Tak, tylko że się mówiłem odwrotnie.
Pograjcie chwilę piłką! Przytrzymajcie piłkę!
No już się nie
Pomóżcie mu! Graj po linii, Kacper, chodź do niego!
Co on zrobił?
Przyjmij sobie! Chodź Maciek, będziesz za Kacpra, a on chwilę mi dychnie i pójdzie na prawą obronę za Gajwera. Tam są ja w tej obronie, ja nie wiem, co tam grają.
Ja się właśnie będę tego
Poczekaj, poczekaj, musimy piłkę przejąć.
Co?
Twoje?
Nie.
Ile lepszy szykuj.
No nie, widzicie, no się w ogóle nie tylko patrzy na piłkę.
Czas, czas!
Idź.
Ćmielu, górą, Igorek, górą to graj, górą! Przerwij, przerwij to, przerwij to!
Teraz!
Piłka, boki, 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 jeszcze raz, jeszcze raz bok! Jedź, wjeżdżaj!
Tak to wszystko już. Brawo. No dobra już. Ja siadam, on wszystko wyjebał.
Kacper, patrz, gdzie masz tam gościa! Seba, tylko tam został, bo ty... Gargamel tu ma być, gdzie ty Gargamel poszedłeś? No ja pierdzielę, no! Wyjdź, wyjdź! Gargamel! Gdzie tyś tu polas, chłopie? Masz stać tam, gdzie światło bramki, gdzie Adrian Szary, tylko wyżej, no!
Że mogę cofnąć się do...
Kacper, chodź, Kacper! Maciej na prawo.
Może ja pójdę na prawą, a na lewą.
To tam tutaj Gajwera wesprzyj, bo tam są...
Nie
Kolejna piłka prostopadła, to powinno być już cztery trzy. Kuba, masz blokować dostępu do bramki, a nie tu koło mnie latać. Seba, ty też nie możesz za gościem biegać tam na ich połowie. Tam go już odpuścić, tylko zapilnuj swojej strefy. Bo Adrian ci nie zasekuruje tak jak trzeba. No grajcie razem szybciej.
Nie, no tu jest źle.
Chodź Maciej!
No popatrz.
Nie leć po mnie.
Kacper ochłonij i wejdziesz za tego.
Frajerze jeden!
No to właśnie to jest wcześniej.
No właśnie, umyjesz się Pedofil.
Kacper, dotleń się, znaczy do, dopij yy, tego. Dobra,
Peszek.
Tu wody już nie ma, wypiję ci całą.
Chciałbyś.
Zobaczymy.
Kacper, Kacper biegasz z przodu, ale chłopie jakby tam sam cały czas biegasz tu. No nie możesz stać na połowie boiska, oni jadą.
No brawo, Gajwer, teraz super.
A, no
Brawo, świetnie. Popatrz, co zrobił. Widziałeś to?
Dopiero za chwilę po mordzie wstanie.
Teraz dobrze. Brawo, Gajwer!
Do środka masz.
Możesz się napić, ale nie tak. Przynajmniej tyle.
Powinniśmy tak samo im też dać sobie wyjść na mocno, nie?
Ale on ci wyleje. On ci wyleje.
Nie to, nie?
Pewno.
On ci wyleje.
Wiem.
A to
Tak, wygrać, trafi. Daj to pedofilu.
Igor, go Boże.
Jeszcze się napić, a nie.
Go Boże, to
No daj łyka.
Ja
A?
Wyskocz!
Zobaczymy, Ćmielu.
Słuchajcie, już na Igor i Maćki wracają do obrony, bo sobie z tyłu nie radzicie.
Uśmiech.
Łapać pary. Chodź sobie, pójdziesz na lewą obronę, na prawą za Gajwera.
Czekaj.
Czas, czas.
Spokojnie, zagraj przez środek.
Przytrzymaj, przytrzymaj.
Spokojnie.
No nie pchaj tam do przodu, po co tak od razu?
Czekaj, przez środek.
Grasz na prawo czy na lewą?
Na prawo.
Dwa?
Maciek, chodź, Gajwer!
Stój, stój.
Dawaj.
Dawaj szybko już.
Chodź tu, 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 tutaj sobie zejdź.
Ćmielu, twoja woda.
Czekaj, czekaj, śmielu najpierw. Dobrze do tego nie błąd.
Dawaj do gry, chodź.
No, jest kamień. Też go wiesz.
A ty... Sepciu, pomyśl troszkę, nie rzucaj na głowę.
Życie, ale ja też się
Na klatkę albo do nogi, bo ja go ma to przyjąć.
Chodź, chodź. Patrz.
No i oddałeś mu i tyle, dobra, już koniec.
Idź. Idź. No,
Jeszcze Adek wyprzedź. Brawo Adek, tak. Trzymaj, przytrzymaj, masz Igora. Albo masz Sebę, Kuba. Wycofaj, wycofaj tą piłkę, utrzymaj się przy piłce.
Idź, graj, już graj tutaj, Igor, patrz, graj Sebę. Adu, graj Sebę, Seba, chodź no.
Yy, na środka, a ty... Brawo, to była. Tak nie miałem. No wszyscy stoją w środku, Igorek, patrz, stoisz koło dwóch niebieskich. Chodź, papis. Maciek, do środka, Chmielu na lewe, na, na prawo o pomoc.
I daj tak wychodzić. Widzę, że mi dalej za mam maseczkę.
Dawaj teraz prostopadło, póki nie spalił, tak. Tylko Ćmielu nie, nie tam. Uliczkę na wolne pole. jedenaście. Dasz tak do tego.
O,
To tak samo, wiesz? A, to była teraz na chwilę. E, łapkę pod zębów też.
Ej, ej, dawaj, dawaj.
Ten trzy. Tu Przeszkowski, tak, na wjechał.
Tak, dwa, dwa razy masz.
Dwa razy. To kurde, taki grup wolny to na to obronę trzeba pracować, bo tu z przodu jest nieźle, jest są i zmiennicy i tego. Ale kurde, te tyły to jest cały czas taka w plecach. Tak, wjeżdżaj sam. Daj mu jeszcze raz, tak. A ty bramkę wchodzi, daj lekko. Nie w niego, wycofaj do środka. Gorek, do Maćka musisz to grać.
Do tyłu zagraj to.
Masz Sebę.
Tam jak Ari gra do piłki przy środku, strzał, a z prawej też do rzucianka będzie. A wiesz, oni jeszcze głową tak trzymają, bo oni jeszcze ten rocznik. Dlatego wiesz, nieraz do wszystkich piłki jest niewykorzystywany jest na tej prawej stronie, czy lewą. Tylko lewy?
Ile to grają?
No. Brawo, dostałeś, wiesz, kozę po wiatru, bo zaczęliście tak grać, że Adrian już zmienia, chociaż on też błędy robił, bo on tam jeszcze mimo wszystko to pewnie sobie radzi. Boki zmieniłem i ciebie, bo też się jechali z wami jak z porą gnoju. Wiesz, nie wyniku już spokojnie, piłki do przodu, a my gramy z kontrem, by było, wiesz, zero zero.
Nie możesz schodzić za tym.
Gramy przez środek, jakby grali przez środek, to by było, tak jak w Sanoku byśmy grali, to oglądać ten mecz. Gramy wszystko do przodu, do przodu, łączy pracy.
Tak, ale jeśli, jeśli środek jest słabo gra, czy, czy kontrę, czy tam może Patryk akurat nie chodziły piłki jeszcze, ale to wiesz, jeśli środek nie przytrzyma piłki i boki obrony zaczynają takie numery robić.
Poszedł tu na linii. Kierowniku, która godzina?
Do końca, do końca!
Co?
Wyżej, wyżej, wyżej komik, Seba, tak! Z góry pierwsza, Adek, z góry głowa! Przed kozłem! Aj, aj, dobrze przynajmniej, że ją tam zgarnąłeś. Aduś w ostatniej chwili. No i tyle tam chce, ale ten trening został chyba już przerobiony przez kurwa, wiesz.
No,
Nie, to jest... Nie, no mówię ci, że Kamil tylko nie chce, bo tak, ja mówię mu, że przecież Kamil coś się na A to nie grają, no ja nie biegł, jak robi mecz, ja na kulturę, ja strzelił. Ja to bez nikogo, to to nie to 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 nie mówię, że grać. Chyba że mu ojciec po prostu całkiem głowę zniszczy, wiesz co.
no, no.
To tylko wtedy, a jak mu, wiesz, tak spokojnie się rozwijać, to on będę grał.
Albo, albo, no, albo będzie grał w piłkę, albo w końcu.
A Kostowiak sam albo nie wiem, albo na siłowni. Ej!
No znowu to samo.
Ale Maciej ma tę reakcję. Adek, no pomyślcie, Adrian, popatrzcie, znowu nie mamy piłki. Przechwyt strata, no kurde. Przerwa. Ale chłopcy z Mielca.
Do, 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 do gościa z tego, z Sanoka można zadzwonić.
Nie, tutaj na pewno są to informatyk, tylko że miał czas też, żeby przypisać. Najlepiej który jest ojcem, który ma, wiesz, pasję przy okazji, bo to wiesz, komuś płacić za to, to szkoda. Nie. Zawsze jakiś rodzic się tym zajmuje.
O, dobra, ja to załatwię.
Ktoś to ma pojęcie i piła pierwsza! Prze... Nie wie, wozi i oni się wracają i rękami jeszcze pchamy, przecież faul. Brawo Maciek! Nie mają takiego nawyku, że po przechwycie szukam prostopadłej piłki, to od razu tak nie z tymi ziomkami gram. Przynajmniej nie szary czy ostry, ostry, szary, to innego siada.
Trochę nie.
Jak gadam z starym, nie? No dobrze sobie grały ziomki do dwudziestej minuty. A.
O jaka
Brawo!
Kurde, nie wiem, może
Ja właśnie też nie.
Wolę ja z powietrza uderzyć, to
Można powtórkę?
Brawo, Igorek! Igor Show dzisiaj czwarta, tak?
Nie?
Igor! Można, można powtórkę,
I ode mnie miał asystę.
A kto strzelił jedną?
bo nie widziałem.
Yy, Maciek?
Co?
Można powtórkę, bo nie
Maciek i cztery.
A Puchatek.
widziałem.
A tam ją wcisnął, tak, tak.
Nie, nie wrzucaj tego.
Brawo chłopcy, z przodu jest fajnie, ale tyły są problemy, więc tu pomagamy z tyłu.
Ja może wyjść
Bez błędów, Garguś wyżej, bo się dublujecie się z Szarkiem.
Gdzie na, na atak?
Ja defensywnego.
No może być, no.
Wiesz, ja tu szukam playmakera bardziej do rozgrywania, tutaj taki... Tu nie się ko...
Ale go wyszło.
Ej, przeproś, przeproś.
Nie no, to to w Sanoku to było...
Wiesz, tutaj koty nie się z Gargamelem biją tym
W Sanoku to, to, to poglądaj, to, to, to było super.
Widziałeś ten mecz? Ale ten Sanoku? Ale sytuacji mieli, nie? I pięć setek, sam na sam.
Głowa jest.
Bramkarz! Dobra. Seba, chodź! Kacper, yy, za lewo. Igorek, chodź! Mati.
Bije pięknie.
Chodź, Igorek, bo za dużo im nastrzelasz dzisiaj do domu nie wrócą. Brawo, piękna brameczka, jak na rozgrzewce, pięknie.
Bo jest cztery koła.
Dzisiaj jest twój mecz.
Cztery koła.
Chodź, puchacz!
Kotek!
Maćka pójdź do przodu, albo bo Maciek nie chce grać z przodu, więc możesz ty iść jak chcesz.
To się dogadajcie.
Tam dogadajcie, brawo, brawo. Jak ty sobie byłem razy z nimi? Tam tutaj
Maciek.
Papi, idź do przodu, bramkę trzeba strzelić.
To bramkarz wybił, ty tak
A ja już nie pamiętam.
Cześć, co to dzisiaj?
Gościa jedną, bramkarza piłkę i gdzieś
Jakiś...
A swoich pamiętasz czy
Ile to jeszcze
Tomik, nie w tą stronę!
pierwszą?
Jednym co ja ci zagrałem.
Cześć.
Tak, poszła w kozioł i ty dopadłeś i strzeliłeś.
Ale jest. Tak.
Yy, drugą.
Tak.
Ekstra Maciek!
O to tam będzie strzela będzie na miarę. Zobaczysz.
No.
Ten bramkarz ci strzelił.
Jeden.
No dzisiaj ma dziewięć, dzisiaj ma dziewięć. To koszulkę po kapitulacja, Ekstra, brawo, jeszcze raz piłka, jeszcze raz graj, graj jeszcze raz.
Daj mu!
Brawo.
Wybór jest
Brawo!
Brawo, dobrze. Troszkę mocniej i szybciej, ale dobry pomysł. Obróć się, Gary, obróć się już. Piłka, piłka, jeszcze raz, jeszcze raz, Kuba. Czas, boki, boki. No właśnie, Aduś, widzisz?
Tak, spokojnie, spokojnie.
Dalej mamy piłkę, bo nie wybijasz na oślep. Dalej mamy piłkę.
To twoja piłka?
Do ciebie nie wraca. Tylko Mati straci.
Tak?
Ale ty zrobiłeś swoje. Z tyłu, Gacek, bo ci ucieka.
Maciek, wróć!
Środek, chomik uważaj, chomik z tyłu. Chodź głębiej.
O jaka gra!
Gargamel, jak go ty tam
Garguś!
Pięć jeden? Nie,
To trudna piłka, bo on co miał z tego zrobić, Garguś? Jak ona szła nawet za plecami, no to głowy ewentualnie.
Kuba, jakbyś stał od strony bramki, słyszysz?
Tak, ja mówiłem, żeby...
Jakbyś był bliżej wcześniej przy Radku, to byś się głową wybił. Ona z wiatrem jeszcze dostała.
Do przodu, do przodu dawaj.
Dawaj, kotek, masz szansę rehabilitacji. Nie od razu, bo tak żeby nie było, że...
Nie, no.
Nie wierzymy?
Maciek za łatwo.
Kurde, ej!
Dlaczego miałem tyle, a miałem tyle?
Komik, komik, jak... Tu masz dwóch, komik!
Gdzie tak? Dostaję dwa.
Ćmielu, jeszcze raz nie wrócisz i zmiana!
Trzy tobie i trzy
Jeszcze raz nie wrócisz i zmiana! Bo chodzisz po boisku, nie biegasz, chodzisz!
Graj szybciej, Radek, już.
No nie ma właśnie, nie wiem, czy wziął, czy nie dali. Starsi, starsi. Spokojnie przyjmij!
Ale to idzie kurde ma na
Tak! Daj pieszo, pieszo. Mati, musisz żyć.
Trenerze mogli się
Boki, boki! Chomik, boki! Nie tutaj, chomik! No kurde mole! Przyjmij sobie piłkę, nie od razu wybijasz do zielono-niebieskiego.
Maciek zostań, Patryk powalcz.
Już teraz lepiej, chomik, staraj się do niebieskiego grać, a nie na oślep.
Brawo, jeszcze raz.
Środka nie ma, Gargusz teraz do grania, wyjść do rozgrywania.
Ekstra, no! Brawo!
Jest!
Brawo
Brawo.
Mogę i myślałem.
Maciek, brawo Patryk, super.
Brawo, Papi. Chodź, Gargusz, kotlet.
Maciek!
Chodź, Gargusz.
Maciek! Jeszcze trzeba było przyjąć.
Albo Szarusia możemy zmienić, jak chcecie.
Ekstra.
Który staje na stoperze? Nie bardzo, nie? To chodźcie, zmiana. Który chce grać, może za wejść, jak się nie boi.
Jak ja miałem tu ten...
Wiesz co, wiesz, nie, piłkę miałeś trudną, jedź.
Ciężko, ciężka piłka.
Wiesz, wiesz jaki błąd był? Że za późno wróciłeś, bo patrz, w tym momencie to już nie miałeś szans żadnych, bo on ci za pleców wybiegał.
Pieniądz dawaj!
A wiesz, wiesz co mogę zrobić? Jakbyś był bliżej bramki, byś wcześniej się wrócił, miał gościa przed sobą, bo on biegał tak, stoi pan stolin, nie?
Patryk rusz.
To byś po prostu tę głowę wsadził, bo ona się z wiatrem poszła mocno. A ty żeś biegł w ten sposób, gość, piłka poszła na ciebie, a mogłeś jeszcze ją wybijać do góry, nie? Albo swojaka mógłbyś strzelić, no tak czasami. Ale spóźniłeś się tej piłki i ta piłka poszła mocna do bramki i ty będąc z tyłu, yy, za plecami mając gościa go nie widziałeś i myślałeś, że ona przeleci. A jakbyś czuł, że z tyłu jest gość, to byś się krzyknął, to byś ją nawet przed linią przerwał, przed na rzut rożny, albo byś ją wybił na bramkę.
Graj, graj pieniądza! Graj pieniądza! Pieniądz nie tu!
Podbił, nawet ją podbił, że poleciała tam.
Do linii!
Nie wiem, czy
Wiesz o co chodzi? Ale byłeś za późno, on cię z tyłu doganiał, myślę, ty się obróciłeś, już pada bramka.
Kacper!
Czemu?
Tu będziesz to widział na kamerze, zresztą to zobaczysz, jaki błąd zrobiłeś.
Dasz pięć złotych, to będziesz miał film. Wyżej, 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 Rafał, bo stoisz, Rafał, stoisz! Rafał, jak ty stoisz i Adrian stoi, to dwóch naszych nie gra! Gramy dwóch mniej!
Rusz do środka na gazie! Ekstra!
Do końca! Śmielu, troszkę szerzej, tu, tak na drugie skrzydło! Przyjmij, przyjmij, no czego oddajesz od razu? Przyjmij!
Wystrzelała wreszcie.
Przyjmij! No bo, bo ci się udało akurat, bo dobrze dograłeś, ale Rafał, próbuj przyjąć!
Szybciej!
Masz presję, zastaw się!
Worek, słyszałeś, że się wyciągali?
Rzucaj!
Co?
Zresztą, może... On wchodzi. Rozciąg, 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 bo jest ciasno!
Ja mam.
Szerzej!
Daj klepę, klepę daj!
Mogę ci pokazać to moje drugie to czerwone.
Masz, masz Mateusza tam! Gramy! Stój, chomik, chomik, przerwij, chomik, przerwij, chomik, przerwij! Przerwij!
Wolę być biały niż
Brawo, Ade! Chomik, to musisz przerwać ślizgiem!
Maciek, ale
No.
ktoś musi wrócić, albo Maciek.
Dawaj, Gajwer.
Patryk, wróć.
Chodzi. Już teraz nie Maciek, to jest tak wjeżdża, to nie ma spalonego.
Patryk, jakby...
On do linii wjeżdża i wyskakuje, jest gol.
To się, bo to miałeś kupę czasu.
Na klatkę bierzemy, na gościa, na klatkę, bo ci wbiegnie i wsadzi głowę. Rafał, go kryjesz powietrze.
No i zaraz znowu trzeba wracać,
Chomik, idź tam do gościa, chomik do
Mój brat to samo.
kurde.
gościa, wejdź, chomik do niego, chomik, tak.
Jak mój brat przyjedzie na trening z tatą, to to samo mówi.
Tak, chomik do końca.
Żyj!
Dawaj, dawaj!
I to Maciek się wyciągnął na ten.
I wyjazd stąd, wyjazd! Patryk wygania i tego nie wygania.
Gulek to samo.
Dawaj!
Gramy. Wyjdź się, wyjdź!
A kto bardziej?
Maciek. Powiedział, że weźmie go i wybiegnie z nim gdzieś.
Dobrze. Dobrze, za późno, ale zobaczymy w końcu, ale za późno ułamek sekundy.
Ludzi pierwszy.
Wcześniej! Tu jest dwóch do grania, zobacz, dwóch jest!
Bo mama do pracy.
Kasper biegnie po dwóch jest! Kasper!
Jedzie zostać.
Weź tego! Tylu jest dwóch!
Stój, stój, wszystkie piłki zamiataj.
Gulek co ma zabawę.
Wielu zmiana!
Gulek kupisz ci takie?
No, będę miał zabawę.
Dobra.
Obróć się, zobacz, co się dzieje.
Kto najmniej grał? Dwa, cztery, pięciu.
Proszę?
Kto najmniej? Kto pierwszy zszedł, Seba?
Ja, ja grałem najmniej.
Chodź, Seba. Chcesz? No chodź.
Co? Gdzie?
Na prawą pomoc. Dawaj.
Ekstra kot. A jest. Ale...
Dawaj, bo już szedł, szedł, już szedł, już gram jednego mniej.
Maciek, utrzymajcie tą piłkę.
Na prawą pomoc. Albo puść chomika do przodu, a ty do tyłu jak chcesz.
Ja im współczuję przy takiej pogodzie.
Ale gaz do niego, gaz do kapitana. Do kapitana gaz, Kajwer.
Dobrze, że jeszcze zawiewa, bo był potem źle.
Kapitana.
Czemu?
Maciek, to musi być głowa, Maciek! Głowa!
Chmielu, podaj piłkę!
A to tak mów konkretnie nazwiskami konkretnie, bo oni nie wiedzą, kto jest.
Co tam?
Tutaj mi się zrobił w górach
No.
Ale mów do naszych po imieniu, bo oni nie wiedzą, kogo mają kryć.
Ja się tak w górach chyba się gram skarpetki zapierdalał, no spaliłam, że o, no
No widzisz, no, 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 no.
Wielu środek nie ma problemu, bo grasz fajnie, ale się w nie wraca.
Nie posmarowałaś się. Pieniądz, graj do pieniądza! Maciek, masz pieniądza, graj. Kotlet, wyjdź mu do gry, kotlet! Jezu, no co za gra bezsensowna.
Wyłączasz się i gramy jednego mniej, to samo kotlet. Biegnij do niego, zbiegnij!
Posmarować się?
Utrzymaj!
Trzymaj, trzymaj piłkę, trzymaj!
I wieżyczką kudamy.
Widzisz, Gajwer w destrukcji jest niezły, ale zobacz, nie ma co z piłką zrobić z przodu. Już głupieje, może tylko podać, nic więcej.
No rusz!
Jest, palisz, papi, spalisz, jest!
Patrz!
Mati jest cała, tak!
Czekaj! Teraz!
Próbuj sam!
Do gry na klepkę do niego, do gry na...
Chodź, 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 z tyłu masz Kacpra, tak!
Masz pieniądze z tyłu, masz.
Z tyłu masz Kacpra!
Pieniądz jest!
Ty bez koszulki.
Graj, Kacpra, mówię, do tyłu. No szybciej! Ale Mati, dlaczego ty czekasz, aż oni się wrócą?
Chodźcie tu, Maciusia graj.
Masz miejsce, to wjeżdżaj od razu, a nie czekasz, aż oni się wrócą, obrońcy.
Patryk, rusz do niego, do niego! No nie, graj klepkę. Z... Eee.
Nie, nie, ma co zrobić, bo tak mu nie wyjdzie. No Patryk mu niby stał, ale tak nie, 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 do, nie do grania.
Na klepę, no.
O mi głowa!
A tu jest, okej. Myślałem, że tam.
Prawa obrona. Co idzie na prawą obronę?
Ja.
Chodź Seba, o. Przyjechał Zambrów chyba, tak? Albo Stal. Chodź Seba.
No.
Nie wiem, końcówka.
Zagraj!
Graj! Jeszcze raz! Lewo. Ale zagrał. Szybko obrót, Mati jest, Mati, szeroko, szeroko!
Czas! Jeszcze! Zabierz się!
I strzał. Brawo!
Pięknie! Ja pierdzie!
Brawo! Chodź, chomik! Dawaj!
Ja sobie
Idziesz, idziesz na żwirkę dzisiaj do taty?
Graj, pieniądz jest!
Co?
Marzalnia ludzi, kurna, od cholery.
Nie, nie wracaj pieniądz, bo będzie spalony.
Uderz. Da. Już i strzał.
Tak jest. No, jest.
Brawo! Brawo, Pienio!
O, jaka brama.
Brawo! Maciek ci pomógł, Maciek go trochę za ten zasłonił.
To Patryk.
Czy Patryk, Patryk, no Patryk.
Gdzie jest czapka?
Ktoś go zasłonił. Brawo, brawo, Pienio, zasłużyłeś na tą bramkę dzisiaj. I można z obrony strzelić bramkę, można. Tylko pamiętaj, Kacper, żebyś nie dał sobie zabrać piłki. Zwód i strzał, nawet nie celny. Musisz strzał oddać, musisz na tej pozycji grać.
Zaliję się?
Dobra, brawo. Podziękować sobie najpierw, a później kółeczko.
Tak się bawi i wygrywa Stal Rzeszów! Tak się bawi i wygrywa Stal Rzeszów! Kto wygrał mecz?
Tak.
Stal!
Kto?
Stal!
Kto?
Stal, Stal, Stal! Do boju, do boju!
Kto mistrzem jest?
Stal!
Kto?
Stal!
Kto?
Stal, Stal, Stal! Do boju!
Brawo.